Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Postal 2 A Very Postal Christmas i dzisiaj szukamy wielkiej stopy. Możemy ją troszeczkę słyszeć w tle, no i troszkę musimy jej poszukać. No ale przynajmniej wiemy, że gdzieś tu jest. No świetnie, tu nie ma tablicy. A nie, jest. Lasy, nie. Aha. Tu też chyba... Tak mi się zdaje, że tu też byliśmy już. Tylko ja tutaj się jakoś wycofałam. No, bo tu jest ta studnia. I chyba stąd przyszliśmy, bo tutaj będzie zaraz właśnie. To my też tutaj byliśmy, bo tutaj weszłam na górę, że przy tej studni. To powiedziałam, że później sobie tu przyjdziemy, nie? No, to teraz mamy tą okazję. Tylko co mi to da? Możemy podejść tutaj do tych wsiurów szczęśliwych przez życie idących. Ale tu się nic nie dzieje. Tu? Nie. A tutaj? No. Dobra, nie ma co. Możemy pójść... Stąd chyba przyszli... Nie, stąd przyszliśmy. Co to jest? No dobra, nieważne. Tutaj były te lasy, tak? Tu możemy sobie wejść i może nawet to zrobimy. Ale chcę się jeszcze tutaj przejść dołem, bo a nuż, a może. Bo parę razy natrafiłam na tą wielką stopę, ale... Znaczy na to Yeti, czy jak to tam się nazywa. Dam radę na to wejść? No tak jakby nie bardzo. Czyli kolejny ślepy zaułek. No dobra, no nie ma co, no. Co będziemy sobie głowę zawracać? Niech będzie to.
Bo
Nie czuję się za dobrze.
coś tam wyje w tle. Dobra, idziemy do lasu. I zobaczymy. Niby obszar wielkiej stopy, ale... No dobra. Znowu jesteśmy nie tam, gdzie powinniśmy. Chyba. I patrzcie, i znowu, kurczę. Tu mamy West Side, to nie. Tu mamy most. Tu znowu mamy coś innego.
Syfnie się czuję.
Tam na pewno dalej też coś. Co tu mamy? Gorzelnia. No to tutaj pójdziemy zaraz. To może darujemy sobie tą wielką stopę. No i patrzcie, no kurde, no i następne. Znowu West Side.
Muszę przestać palić to świństwo.
O! Stąd chyba... Nie, tu nie byliśmy. Tu wchodziliśmy, nie? Tak mi się wydaje.
Faja zdrowia, jasny gwint, ten syf uzależnia.
Dobra, to nie ma co. Wydaje mi się, że to całe Yeti to nie było w tamtym fragmencie, tylko jeszcze w innym. Także może nie zawracajmy sobie nim głowy dokładnie w tym momencie, tylko się tym zajmijmy. O! W ogóle nie od tej strony przyszliśmy, co powinniśmy, ale nie szkodzi. No, otwórz. A. Tutaj może zjechać nam winda, ale... Czy tam platforma. Ale nie musi. Wcale nie musi, także tym się nie przejmujemy. A. Tu nic nie ma. Uprzedzam pytanie. Nie wiem, tym chyba nie można płynąć.
Skoro tak mówisz?
O kurczę! A jednak! Co to była za baśń, gdzie taka gondola prowadziła nas? Znaczy nie nas, ale Piękna i Bestia? Oj, coś się boję, że...
Ech.
No wiedziałam. Nie no, ale co to ma być? No kurczę, mnie zaraz utopi mnie. Nie!
To na pewno szkodliwe, ale czuję się świetnie.
No, co się znowu stało?
Ale wiecie co? Nie, zrobimy inaczej. Bo jestem ciekawa, gdzie ta łódka by nas zabrała. Co z wami, chłopaki?
No to Wiesiek, co z tym robimy?
Zrobimy to tutaj? Możliwe.
No, kto by pomyślał?
Kojarzymy, prawda?
Bez dwóch zdań, potrzebuję tego więcej.
Dobra, nie będziemy tutaj chłopakom zawracać głowy. Po prostu sobie stąd grzecznie wyjdziemy. Tutaj, no tu są trucizny, więc tu lepiej nie wchodzić. No i idziemy stricte do gorzelni.
Jaja se szmato robisz?
Nie. Tam chyba nic nie ma specjalnego. Z bronią nie mam zamiaru tu chodzić. Tędy możemy wyjść co najwyżej. Tam któregoś razu. Znaczy któregoś razu, jak skończymy tą gorzelnię. Tutaj jeden nieprawidłowy ruch i jest nawalanka. O, może tędy byśmy przypłynęli i ta gondola by nas zabrała gdzieś tam, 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 hen. Ciekawie by to wyglądało. No, może któregoś razu, bo przy gorzelni akurat wiem, jak tutaj dojść, to może...
Muszę pamiętać o urodzinach wujka Dave'a.
Proszę do mnie.
Zawsze urządza takie fajne imprezki.
Heja.
Heja.
No właśnie, a propos wujka Dave'a.
Znamy się?
Przykro mi.
To tak jak mówiłam, że prezent możemy mu załatwić, to no właśnie tutaj można kupić mu prezent
To będzie 10.
Zobaczmy.
i wiecie.
Tak. Tyle wystarczy.
Robimy włam na zaplecze.
Dziękuję.
W sam raz, dzięki.
Zajeboza!
Proszę do mnie.
Wiecie, co tu jest? Wyrzutnia rakiet, do której ciężko się dostać. O. Woohoo! I to jest właśnie to.
O nie!
O!
Matko. Się go przestraszyłam troszeczkę. No. Myślicie, że to wszystko? Nie.
O, moja śledziona!
No kobiet nie będę bić. Ale skoro muszę. Co ona, odporna? Co to, Terminator jest? Czy jakiś tam... No, w końcu, matko. Dobra. Raz, dwa, trzy.
Wydaje mi się, że byłoby politycznie poprawnym najpierw pozabijać kobiety i kolorowych.
Na górze? Oczywiście, że tak. Dobra, nie mam zamiaru się z nimi bić. Idziemy tutaj. Fajne rodeo tu jest.
Zobaczmy.
Siemka.
No halo, chcę kupić armor. No cześć, no. O! Trudno.
I następny gryzie piach.
Tak, mhm. O rany, jak mnie weźmiesz i zeźlisz. Au.
A więc to takie uczucie.
Teraz możesz mnie obsłużyć? Już nikt tam nie nawala. Dobra, nie to nie. Łaski bez. Dobra, tam byliśmy. Tu się nie dostaniemy, bo to jest takie, nie wiem, mini więzienie. To zapewne ten ksiądz z podstawki. W końcu go przymknęli. Tylko szkoda, że im całe lato i jesień zajęło, żeby zimą go przymknąć.
Nie czuję się za dobrze.
Fajno. Tu nic nie ma. Tu możemy wejść. Uwaga, bo ta kura zabija. Niestety. Czy coś tu jest? Raczej nie. No dobra.
Muszę przestać palić to świństwo.
Dobra, to tyle. Lecimy dalej. Tu.
Nie ma. Tu? Nie ma. Czego nie ma? Nie wiem. <laughs> Czasami kaczka tam siedzi.
Wiedziałem, że to szkodliwe.
O, o, no otwórz. A inaczej to zrobimy.
Uch, zejście jest do bani.
No co jest? Czasami pamiętam, że to ja to otwierałam. Dziwne. A można tam wejść, bo są te apteczki. Dobra, ale tu można na bank. Tylko chyba nie od tej strony. O, tu też. Tu dobra akcja. O, hop. Dobra. I najlepiej wziąć faję.
To na pewno szkodliwe, ale czuję się
Jecha! Jecha! Wow, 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 wow. To, ała. Tem, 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 tem. No dobra, wychodzimy. Tu jest jeszcze taki jeden jegomość. A tu drugi. O! No. I bardzo ładnie. No to są takie, wiecie, ciekawostki, bo ciekawostki. No i to w zasadzie... O! Kto to otworzył? A czy to nam coś da? No nie wiem, no ktoś to otworzył, no. A!
A ten za tatusia.
Co?
Przepraszam.
Ktoś rzuca granatami. A!
No, moonwalk. No dobra, to tyle jeśli chodzi o gorzelnię. Nic specjalnego się tu już więcej nie wydarzy. Formalnie moglibyśmy iść tam, ale mieliśmy gdzieś tutaj iść. Tylko gdzie to konkretnie było, to już za cholerę nie wiem, przepraszam. Tu chyba? Dobra. Tutaj? Gdzie nas to doprowadzi znowu?
<laughs> O, impreza u wujka Dave'a.
Niemożliwe. Gdzie my jesteśmy? No na bank tutaj byliśmy chyba. Chyba tak, bo tutaj jest ten garaż. I tam te psy. Więc tutaj byliśmy już. Spróbujemy jeszcze przejść się tędy. No pamiętam, że gdzieś tutaj... Aha! Już się witał z gąską, jak to ktoś ładnie mi <laughs> napisał. Dobra, idziemy tu. I idziemy... Aha! Tutaj laska klaszcze, a tu gdzieś powinna być już ta... No, kolejna akcja z naszymi szanownymi... Proszę jegomościa proboszcza, jak to mówię.
Jaja se szmato robisz. O, tak.
Wiedziałam. Gdzie Arab? Kurczę, to księża w końcu czy Arabowie?
To na pewno szkodliwe, ale...
Ty, laska z RWS-u mogłaby pomóc. Nie wiem, czyj to był granat, ale w każdym razie pomógł mi. O! Kto skąd? Ty? Próbuję go po dźwięku trochę zlokalizować. Gdzie ty jesteś?
Bij się, jak mężczyzna.
Widzieliście go w ogóle? Stąd? Nie. Stąd? Stąd? Nie. A gdzie w ogóle? Ghost Town, bla bla bla, nie. Tu chyba, nie pamiętam, możemy wejść? Nie. To jest jakiś tajemniczy dom, który tylko w niektórych momentach się otwiera. Ale z tego co pamiętam, to nic jakiegoś ekstra specjalnego tam nie było. Dobra, nie wiem gdzie był ten gość. I mało mnie to. Dobra, znowu zmieniamy lokację. Mogłabym się cofnąć. I gdzie mnie teraz znowu wywiało? O, mamy ten. Zabaweczkę, którą używaliśmy w kościele, pamiętacie? I gdzie my znowu jesteśmy? W okolicy tego kościoła? Chyba tak. Chyba w okolicach tego kościoła jesteśmy. A tu te... No, jest kościół. Ale to nie ten chyba. No, bo tutaj Habiby, kurczę, torpedami rzucają. Znaczy tymi rakietnicami. Więc raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Tędy, żeby nie spaść. Z drogi, z drogi, bo dostaniecie rakietami, kurde! No nie, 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 nie. Jak ja mam się... Ja cię sunę. O! Widzieliście to? O, a co to, kometa? Bo mam chyba gwiazdki przed oczami. A, to przez te grzybki halucynki. No tak. Ech, jeszcze raz. Nie, już się nie nawalamy z tymi jegomościami. Idziemy od razu tutaj. Tylko tym razem <laughs> patrzę pod nogi. Będę uważać. Tam już słychać, jak się nawalają. Tu można na dół też zejść. No po prostu tu jest taka armia po prostu miejsc. Nie, to jest naprawdę trudny wybór.
Dobra, leć, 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 leć i nawet się nie obracaj. Nawet w ćwierć obrotu. Nieważne, że wszystko wybucha ci za plecami. Dosłownie. To nie ja. Tu możemy iść, co tutaj mamy? Dzielnica wschodnia, jezioro. O, jezioro, dobra. To będziemy koło sklepu. To będziemy mogli sobie formalnie pierwsze zadanie załatwić. A tu...
Trochę czasu się już nie spowiadałem. Mam nadzieję, że pamiętam, co trzeba.
No właśnie, tu możemy się ładnie wyspowiadać.
Jaja se szmato robisz.
Datek za mało.
Uwaga!
Idiota.
Mam pomysł.
Rośnijcie kwiatki zdrowe.
Boże, ja...
Słabi?
W dupę walony!
Przykro mi, musi pan wrócić na koniec kolejki. Przykro mi, musi pan wrócić na koniec kolejki.
No, sio. I teraz moja kolej.
O, tak.
No, sio. Śpieszy mi się. No. I teraz ja. Proszę.
Przykro mi, musi pan wrócić na koniec kolejki.
Kaj masz koniec kolejki. No co ty, farfocla nigdy nie widziałeś? No właśnie.
Jednokierunkowa. Co do...
Co to było? Czyżby ten ksiądz sam dał mi pieniądze? Ja jestem za.
Nie czuję się za dobrze.
Dlatego idziesz do spowiedzi.
Pobłogosław mnie, ojcze, że ciężko zgrzeszyłem. Naprawdę, no nie robię sobie jaj. Jestem grzesznikiem po byku.
Czy złożyłeś ofiarę na kościół?
Tak.
W takim razie odpuszczam ci grzechy, synu. Następny.
Dzięki.
Raczej ofiara była złożona na mnie, kurde. No dobra. To taka
Przechodzę.
Wiedziałem, że to szkodliwe.
wycieczka. No i teraz tak, tam mieliśmy 3 przejścia, tu mamy 2 przejścia. No i teraz ultimatum. Gdzie, kurde, idziemy? W szczególności, że jak tam ci rzucają rakietami. Dobra, schodzimy tu. Zobaczymy przynajmniej, dokąd to prowadzi.
Syfnie się czuję.
Aha. Błagam mnie.
Uch, zejście jest do bani.
Dobra. Tam było napisane, że jeszcze tam przejścia nie ma. No czyli jak tu nie ma przejścia, no to dobra, no to pójdziemy...
Słodki Jezu, nie!
Pójdziemy tędy, no. I znowu lądujemy w centrum, nie? Bo jak jest jezioro, to tutaj jest sklep Habiba. Tylko taki inniejszy. Chyba że to nie to miejsce. Aha, dobra, już księża mają do mnie jakiś problem. No nie no.
Bij się, jak mężczyzna!
Obejdzie się. I patrzcie, i znowu tu byliśmy. Tutaj biegliśmy, tutaj wpadliśmy na... O rany.
To na pewno szkodliwe, ale czuję się świetnie.
Dziękuję, panie rzeźniku, że bijesz mi brawo. Tam był sklep. Tam spadliśmy z drutu. Tutaj był ksiądz. Czyli znowu kręcimy się w kółko. I tu dwa karabiny na nas wyskoczą, prawda? No właśnie. To tym razem spróbujemy się przycisnąć przez te drzewa. O rany.
Z powrotem swoje flaki.
Dobra. Bo pamiętam, że jakoś mi się tutaj udało przycisnąć. No. Nie we mnie nie nawalać. Bo tam można przejść. Tylko jakoś tak bokiem. Dobra. Szybko. I teraz tak. Tu szliśmy. No i tu jest kościół, nie? Dobra, to my szliśmy tędy. Tak? Tak, tędy szliśmy. To pójdziemy tędy. I gdzie nas to doprowadzi? No właśnie. <laughs> No właśnie, no kurde, no przecież to jest jeden wielki hit. Ja nie wiem, gdzie ta trasa.
Koleś, Vince chce się z tobą widzieć.
No dzięki, ale co mi po tym, jak ja nie wiem, gdzie on jest.
Dzięki.
Niby dostałam info, że w jakimś dwupiętrowym budynku. No ale co mi po tym, jak kręcimy się tu nie wiadomo ile czasu i nadal nie natrafiliśmy na żaden taki budynek. Tu możemy przejść znowu do lasu. Tu jest to chyba rozdroże, chociaż nie wiem, czy to już było. Co tu mamy? Więzienie. Dzielnica Wschodnia i jezioro. Dobra, idziemy tutaj. Za niedługo będziemy się kręcić w kółko, to już... No właśnie. No, pamiętacie tą knajpę? Byliśmy tutaj.